Cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku, w którym przedstawię wam coś, co mnie ostatnio zainteresowało. Mianowicie chodzi o to, co stało się z Krzaczorem, gdzie się teraz znajduje oraz dlaczego w miejscu, gdzie do tej pory się znajdował, znajdziemy świeżo wykopany grób. Czy to możliwe, że uwielbiany przez społeczność Fortnite KRZACZOR został zamordowany? Kto mógłby być do tego zdolny, by pozbyć się jednej z najmilszych postaci, jakie do tej pory spotkaliśmy? Spróbuję przedstawić wam swoje teorie na ten temat. Zacznijmy od tego, że w miejscu, gdzie do tej pory mogliśmy go spotkać, czyli okolicy karkołomnego kina, nie zobaczymy krzaczora, tylko grób, do którego, jak się zbliżymy, możemy usłyszeć bardzo kojącą melodię. Zresztą, posłuchajcie sami. W tygodniu siódmym KRZACZOR zlecił nam misję, byśmy zbudowali dla niego wylęgarnię dla jaja obcego. Nie interesowało go to, czy ta istota jest dobra czy zła, chciał się nią tylko zaopiekować. Lecz możliwe, że komuś się to nie spodobało. Moją pierwszą teorią jest to, że w grobie znajduje się właśnie ten mały obcy, a sam KRZACZOR został uwięziony przez urojony reżim, który nie chciał, by ktokolwiek miał interakcję z obcą cywilizacją. Jednak, czy dane by mu było pochowanie obcego przed schwytaniem? Czy miałby na to czas? Wydaje mi się, że nie. Raczej nie został złapany, tylko się ukrywa, co sprowadza nas do drugiej teorii. Na wyspie jest sporo kryjówek, gdzie mógł się schować. Najprawdopodobniej ukrywa się w jednym z starych zapomnianych bunkrów, gdzie jeden znajduje się w pobliżu wylęgarni. Możliwe, że pomógł mu przy tym nawet Jonesy z bunkra, ponieważ jego również nie udało mi się spotkać w miejscu, gdzie do tej pory się znajdował. Jonesy jest na wyspie już bardzo długi czas, więc może znać nawet więcej kryjówek niż nam udało się kiedykolwiek znaleźć. Ta teoria według mnie jest najbardziej prawdopodobna, ponieważ jesteśmy w połowie sezonu i wątpię, by twórcy pozbyli się jednej z kluczowych postaci.
Nie zapomnijmy jednak o tym, że mogę się mylić i najbardziej czarny scenariusz może okazać się prawdą. Czyli według trzeciej teorii tak naprawdę grób należy do krzaczora. Ale pozostawia nam to pytania, czy odrodzi się z tego drzewka? Kto go pochował? Czy był to Jonesy, a jeżeli tak, to gdzie się udał? A jak wy myślicie, która teoria może być najbardziej prawdopodobna? Może wy macie swoje własne teorie? Napiszcie o nich w komentarzach. A z mojej strony to by było wszystko. Dzięki wam za obejrzenie i do następnego. Cześć!